Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem Banach i zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale i tym razem będzie to troszkę grubszy odcinek, bo teraz zajmiemy się nie za żadną topką najfajniejszych gier, tylko pokażę Wam kilka najdroższych gier na Steamie i naprawdę możecie się zdziwić, ile taka będzie jedna gra kosztować, bo to nie będzie 1000 czy nawet 10 tysięcy, to będzie dużo, dużo więcej. I od razu chcę powiedzieć, że ten odcinek został zainspirowany pomysłem TV Gry, który był w 2017 roku i to właśnie oni kiedyś coś takiego nagrali i w tym momencie ja postanowiłem, że zaktualizuję to. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. No i bez dalszego przedłużania po prostu już lecimy z odcinkiem. Miejsce dziewiąte to wszystkim dobrze znane Cities Skylines z kosztem 929 zł.
Just didn't happen as much when I was younger. Maybe I just wasn't paying attention.
Tej gry chyba nie trzeba przedstawiać nikomu. Jest to klasyczny i zarazem według mnie genialny przedstawiciel strategii typu City Builder. Celem gry jest wybudowanie dobrze funkcjonującego miasta przy zachowaniu jego płynności finansowej. Gra jest mega wciągająca i sam spędziłem w niej sporo czasu. Sam Cities Skylines kosztuje zaledwie około stówki, a prawdziwa cena jej rozproszona jest pomiędzy aż 33 dodatki, które wprowadzają masę nowości. Od prostych zmian kosmetycznych jak nowe radio czy parę budynków specjalnych, kończąc na naprawdę grubych DLC, które wprowadzają masę nowych możliwości jak kataklizmy, ekomiasta czy moje ulubione dodające zmianę temperatury i pogodę. Miejsce ósme to wszystkim też dobrze znany ETS 2 i 967 zł za komplet. Kolejna gra, której nie trzeba nikomu raczej przedstawiać. Jest to symulator jazdy tak zwanym tirem po drogach całej Europy. Gra opiera głównie się na tym, że my jako gracze zasiadamy za kółkiem ciągnika siodłowego z naczepą i jazda w trasę. Naszym celem jest dostarczyć ładunek na czas, przy tym nie uszkadzając go ani nie zbierając żadnych mandatów. Gra została wydana aż w 2012 roku i do tego czasu, jak widzimy na Steamie, doczekała się aż 76 różnych rozszerzeń dodających od nowych malowań na nasze ciągniki, przez elementy do tuningu wizualnego, kończąc na najciekawszych, czyli nowych drogach rozsianych po całej Europie. To właśnie dzięki nim zwiedzimy takie kraje jak Litwa, Francja czy chociażby całą Polskę. Miejsce siódme i gra, która przekracza magiczną barierę 1000 zł, a konkretniej 1122, a jest to Crusaders Kings 2.
Far beyond your borders lies the Empire of China.
Jest to kontynuacja cyklu gier strategicznych od studia Paradox Interactive, gdzie wcielamy się w rolę zarządcy naszego kraju. Nikomu nie trzeba tłumaczyć, czym są gry z serii Europa Universal. Ale co tak naprawdę sprawia, że ta gra jest aż tak droga? Ilość DLC, bo jest ich aż 32. Sama gra w sobie nie jest droga, ale sumując wszystkie dodatki, które wprowadzają szereg zmian od naprawdę kosmetycznych jak skiny różnych wojsk, po naprawdę rozbudowane i przemyślane dodatki jak Crusaders Kings 2 Sons of Abraham, który mocno rozwija aspekt religijny w grze.
Miejsce szóste i 1328 zł, a zajmuje je The Sims 3. Poprzednie gry były znane, ale ta seria to już chyba klasyka. Popularne Simsy to symulator życia, miejsce badań socjologicznych i przede wszystkim piaskownica, w której możemy spełniać swoje sadystyczne zapędy. Pozdro pan Mateusz. Tak jak w poprzednich grach, tak i tutaj za całościową ceną stoją głównie DLC, w których znajdziemy nie tylko dodatkowe ubrania czy meble, ale także nowe miasta, parcele, czy dostaniemy możliwość wysyłania naszego Sima na studia, czy pojechania na wakacje. Miejsce piąte i 1390 zł, a zajmuje je Europa Universalis 4.
Without a head.
Nie ma co się rozgadywać, bo z grą z tej serii mieliśmy już do czynienia w tym zestawieniu, mianowicie chodzi o Crusaders Kings 2. Zasada rozgrywki tu i tam jest dokładnie taka sama, wcielamy się w rolę zarządcy naszego kraju. Tak samo również tutaj na cenę gry wpływa ilość DLC, a jest ich tutaj aż 34, które wprowadzają zarówno dodatki kosmetyczne, jak i grube, fajne DLC, gdzie znajdziemy m.in. nową linię fabularną. Miejsce czwarte i 2537, które zajmuje kolejna część Simsów, czyli The Sims 4. I tutaj też nie ma co się rozgadywać, bo wszystko już powiedziałem przy okazji The Sims 3. Tutaj również na końcową cenę wpływają wszelkie DLC i tak jak w przypadku poprzedniczki znajdziemy tutaj proste dodatki pokroju nowych mebli czy ubrań, ale też bardziej skomplikowane jak wiejska sielanka wprowadzająca możliwość prowadzenia własnego gospodarstwa, czy moje ulubione psy i koty, gdzie dostaniemy możliwość zaadoptowania własnego czworonoga. No i miejsce trzecie, czyli nasze kochane podium i gra kosztująca 4300 zł, a jej nazwa to, pozwólcie, że posłużę się scenariuszem, to Ascent Free Roaming VR Experience.
Et bordel. Restez en vie. Terminé.
Jest to gra, o której przyznam się szczerze, nigdy nie słyszałem i wiem na jej temat bardzo mało. Z tego co wyczytałem, to gra wprowadzająca VR na wyższy poziom. By w nią zagrać, potrzebujemy poza goglami VR również specjalny kombinezon, maty, platformy i tym podobne, by odczuć wszystko to, co zaplanowali twórcy tej produkcji. A podobno można odczuć naprawdę dużo, m.in. trzęsienie ziemi, uścisk przeciwnika, czy chociażby trafienie, ale też całą masę innych rzeczy. Ta gra to tak naprawdę tylko w ramach ciekawostki, bo sądzę, że nikt z nas tutaj zebranych tego nie kupi, ale jeśli chcecie, żebym więcej coś o niej powiedział, koniecznie dajcie znać. Miejsce drugie i zaczyna się już totalna abstrakcja, bo tutaj mamy grę, która kosztuje 16,5 tysiąca złotych. A mówię tutaj o Microsoft Flight Simulator X, czyli inaczej mówiąc 10. Jest to zdecydowanie najpopularniejszy symulator lotów dostępnych na rynku. Sama gra opiera się głównie na wiernym odwzorowaniu lotów komercyjnych. Począwszy od startu przez lot, kończąc na lądowaniu, całość odbywa się dokładnie tak samo jak w prawdziwym życiu, a to wszystko za sprawą idealnie odwzorowanych samolotów, gdzie każdy przycisk, komunikat czy przyrząd wygląda i działa jak w prawdziwych samolotach. Nierzadko do zestawu dostajemy obłędnie grubą instrukcję obsługi, jak w ogóle wystartować taką maszyną. To właśnie te samoloty, które są oferowane jako DLC, Windują cenę na poziom bliski 17 tysięcy złotych. Miejsce pierwsze i totalna abstrakcja, gdzie nawet nie byłem w stanie dokładnie określić ceny, ile to wszystko kosztuje, bo Steam nie chciał mi tego przetworzyć. A mam tu na myśli Train Simulator i cena około 45 tysięcy złotych. Kolejny symulator na liście, tym razem nie ciągnika czy samolotu, a pociągu. Jest to najdroższa gra na platformie Steam. Wszystko za sprawą ponad 700 DLC. Tak, 700 DLC do jednej gry. To nawet jej na tyle nie wpadł, żeby zrobić do Simsów. Ale spokojnie, te DLC są naprawdę warte swojej ceny, bo znajdziemy tutaj masę idealnie odwzorowanych pociągów, a wszystko to w oparciu o oryginalne plany producenta konkretnej maszyny. Ale to nie wszystko, bo do dokupienia mamy również realne, prawdziwe trasy kolejowe, które jak lokomotywy też są odwzorowane niesamowicie starannie. No i powiem Wam szczerze, że 45 koła za grę to jest naprawdę mega dużo. Ciekawy jestem, czy ktokolwiek kupił taką grę i w sensie, czy kupił te wszystkie DLC. Jeżeli tak, to ma dla mnie naprawdę, naprawdę dozgonny, u mnie naprawdę dozgonną podziw, szacunek, nie wiem jak to powiedzieć, bo naprawdę 45 koła za grę to jest mega dużo, ja bym za tyle sobie kupił samochód. Także anyway, dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie subskrypcję, komentarz, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja i moje tutaj dynie z okazji Halloween. Żegnamy się, do zobaczenia i pa pa.
Za to też mit cnót za kilka stów, by nasycić wewnętrzny głód. Lecz aż po grób będziesz miał w bród niespełnionych pragnień i wróżb, błądzi wzrok wokół stoisk.